No hej wszystkim, tutaj Jacek Samuraj. Już tak już ktoś nazwał, więc niech będzie Jacek. No dobra, ja jestem Jacek Jack Samuraj, to już nieważne. Chciałbym tylko podkreślić parę moich obaw. Dzisiaj zrobimy taką jakby żywą reakcję na to, co przyszło właśnie niedawno, jakieś, nie wiem, pół godziny temu albo godzinę temu. Czyli zapowiedź, a raczej zwiastun Czarownicy dwa. Jeżeli ktoś nie orientuje się, co to jest za film, generalnie to jest yy, taka, taki, nie wiem, prequel Śpiącej Królewny. Wiecie, w samej baśni była wróżka, która... Znaczy to była czarownica, nie wróżka. Tu to w tym opowiadaniu, że to niby była wróżka, ona chroniła tam las, który był zagrożony przez innych ludzi. No i generalnie doświadczając okrucieństwa ludzi, pragnęła ich później zniszczyć i użyła swojej czarnej magii, aby unicestwić królestwo ludzi. Więc tutaj był wątek zemsty i jedynka była bardzo fajna, co polecam wam ją obejrzeć. A ci, co oglądali, pewnie też mają takie wrażenie. Uwaga. What the fuck? Powiedzcie mi, Disney, do ciężkiej cholery. Wykupiliście Foxa, wykupiliście LucasArts, wykupiliście Marvela. Znaczy kupiliście Marvela i teraz wypuszczacie to. Czarownica dwa. Kto w ogóle się spodziewał, że ten sequel powstanie? I w ogóle pytanie brzmi, po kiego grzyba? Po kiego grzyba to jest, powiedzcie mi jedno. Po kiego grzyba stworzyli Czarownicę dwa? Wątek się zakończył, było ładnie, ona się zmieniła, nawet śpiąca królewna, ona pomogła jej jakby bardziej zrozumieć ludzi, zmienić się, no i budować lepszą przyszłość zarówno dla stworzeń z kniej, z tego lasu, jak i ludzi, którzy tam mieszkają. A tu nagle z dupy dostajemy sequel. Zróbmy teraz małą analizę tego wszystkiego, bo już mnie to zaczyna po prostu wnerwiać. Oczywiście tradycyjnie Disney tutaj odwala kit. Zobaczmy. To jest to dokładnie, o czym mówiłem. Mamy tu nasze kochane trzy wróżki. To są wróżki opiekunki tej królewny, śpiącej królewny, już miałem powiedzieć królewny Śnieżki, cholera jasna. Śpiącej królewny. One generalnie rzuciły taki antyczar, który spowodował, że królewna nie umrze, kiedy się ukuje tym wrzecionem, tylko po prostu uśnie na sto lat, czyli jeden wiek minął. Dobra, mamy tutaj tą naszą knieję, o której mówiłem. Tu jest zamek, w którym mieszka ta śpiąca królewna oraz król i królowa. I teraz tak. Y, tutaj mamy taką bardzo ciekawą scenę. To chyba jest taki flashback z pierwszej części, w której yy, generalnie oni próbowali zabić tą diabolinę. No bo ona była stworzeniem, która... Znaczy ona eliminowała jakby tych, którzy zagrażali po prostu niej. Ona się nie pieprzyła z niej, po prostu ich wypędzała. A, znaczy zabijała, czy tam nie pamiętam już dokładnie, jak to było. O złej czarownicy. Proszę.
O, proszę bardzo, Angelina Jolie, aka Diabolina, już ze swoimi e, całymi skrzydłami. Wcześniej ona w ogóle nie mogła latać, ponieważ e, jeżeli dobrze pamiętam, to kiedy ją uwięzili, to jej te skrzydła urwali i generalnie właśnie dlatego ona tych ludzi po prostu nienawidzi. Ja też byłbym wkurzony i to niemiłosiernie, gdyby mi po prostu wyrwali żywcem skrzydła. I ogólnie to jest fajne uczucie, kiedy sobie lecisz przy stworzach tak beztrosko. Mm. Też bym się na nich naprawdę wkurzył. Zobaczmy, co dalej.
And the prince
Tutaj mam bardzo ładny kadr, też z pierwszej części. Kiedy dokładnie to wtedy, kiedy się miała ukuć wrzecionem, ale nie umarła dzięki interwencji trzem wróżkom, tylko usnęła na sto lat. I teraz mam takie pytanko. To jest też scena z pierwszej części, więc to nie są takie jakby spoilery. Tu to w ogóle nie znam tego gościa. Co to w ogóle, kto to w ogóle jest? Chyba jakiś naukowiec albo biolog, cholera wie, ale nie podoba mi się w ogóle, co on robi z tym kwiatkiem, co on w ogóle tu robi i po jaką cholerę, nie wiem, to jest jakiś alchemik, cholera. Może to jest ktoś, kto próbuje zagrozić temu zarówno królestwu, jak i tu. Tylko tu mnie zastanawia jedna rzecz.
Aren't they innocent?
Niektórzy żerują na ludzkiej naiwności. Yy, może to jest coś takiego, że Diabolina próbuje przekonać króla i królową, że jacyś, yy, nie wiem, obcy nie są takimi, jacy są naprawdę, bo chyba też może być coś takiego, że yy, oni przychodzą jakby do nich, w sensie ci obcy do króla i królowej i oferują na przykład swe usługi, że przybywają w pokoju i tak dalej, ale Diabolina y, widzi coś zupełnie innego w tych ludziach. No bo w sumie Diabolina, bo tak się nazywa czarownica, ona zna te najmroczniejsze oblicze ludzkiej natury, bo sama je doświadczyła. No w końcu to strażnicy króla urwali jej skrzydła, więc generalnie mi się wydaje, że ona y, mówi to z własnego doświadczenia do króla i królowej, jakby ostrzegając ich. To może być taki ciekawy wątek.
Surely your kind would.
O, o tym akurat dobrze wiecie. To jest bardzo trafne skojarzenie, nie wierzę.
If I didn't know better, I'd say you were making a threat. Well, do you? Do I what? Know better.
I tu mnie zastanawia. I pewnie będzie na pewno coś takiego, że oni jej nie uwierzą i będą próbowali ją zatrzymać albo zamknąć. I ta królowa, i śpiąca królewna pewnie też nie uwierzy jej na słowo, więc o co w ogóle tu może chodzić? Może to jest jakiś większy spisek, może, może to jest ktoś, kto zamieszkiwał Knieje, albo nie wiem, jakiś zdeprawowany, nie wiem, ludzki władca, albo szalony alchemik, albo cholera wie kto jeszcze. Nie wiem, co oni tam wymyślili, ale Eee, powiem krótko moją opinię, według mnie ten sequel jest bez sensu. Tak jak mój kolega Janusz powiedział, także pozdrawiam cię serdecznie, tak było z Autami dwa. Jedynka się bardzo fajnie zakończyła, ale po prostu chodziło o to, że popularność tego filmu była tak wysoka, że każdy oczekiwał na... Znaczy nie, według tego nie, nie oczekiwali na sequel, ale... Ale jest, bo Disney musi zrobić, bo pieniądze się muszą zgadzać. A i tak już w planie przecież jest, że niedługo wypuszczą nowego Króla Lwa. Przepraszam, nie nowego Króla Lwa, tylko yy, film yy, C G I z Królem Lwem. Więc tu mamy dość ciekawe. O, mamy tutaj znowu ujęcie w naszej kochanej Kniei. Ona się zapewne pewnie pró- będzie próbowała schronić przed tymi, którzy zaatakują zamek rodziców. Może tak być. O, właśnie. A dlaczego tak myślę? Ta scena wam powie wszystko. Proszę bardzo, widzicie? Tutaj możemy zobaczyć atak, więc... Tylko że tak, Diabolina stoi tu, po drugiej stronie muru. Ogólnie bardzo ładny dekolcik. Yy, dobra, wracając. Chodzi tu po prostu o to, że ona ch- będzie chyba próbowała obronić ten zamek, bo w zasadzie to nie musiałaby przecież stać po tej stronie muru, czyli coś gorszego, coś innego musi być zagrożeniem dla tego królestwa, nie sama Diabolina. Nie wiem w zasadzie, jak to w ogóle będzie wyglądać, to jest tylko moja teoria. Więc tak, proszę bardzo, mamy Czarownicę dwa, więc co ja sądzę o tym filmie? Co ja w ogóle sądzę o zwiastunie? Co sądzę o samym wprowadzeniu tego sequela? Według mnie jest on cholernie niepotrzebny, bo film swoje zarobił, ja na tym byłem, bardzo mi się podobało. A Disney mi się wydaje, że już chełpi na tą kasę, bo oni już zgarnęli tyle marek, że oni teraz chcą wycisnąć z nich wszystko, tak z tych pieprzonych Star Warsów. A teraz jeszcze będą wyciągać tą czarownicę. Może ten film będzie dobry, może nie będzie. Zobaczymy. Jak na razie ze zwiastuna mało się możemy dowiedzieć. Głównie to, co ja mówię, to nie wierzcie, że tak będzie, bo to jest tylko moja wyłącznie teoria. A więc ja mogę się już z wami pożegnać. Jack Samurai się będzie z wami teraz się żegnał. Ja się ulatniam. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie coś zostawić od siebie, jakieś swoje spekulacje, teorie, domysły. Piszcie w komentarzach. Możecie też odwiedzić mnie na grupie na Facebooku oraz na grupie na Discordzie. W grupie, nie, na grupie na Discordzie. Ja się będę z wami żegnał. Także do zobaczenia w kinach. <laughs> Hehe. Pa, pa.